Znajdujemy się w sercu Parku Śląskiego. Jak wiemy, historia Parku Śląskiego sięga lat 50. XX wieku. To wtedy postanowiono posadowić pomiędzy miastami Katowice, Chorzów i Siemianowice miejsce rekreacji dla robotników Górnego Śląska. Powstał potężny projekt oraz obszar prawie 600 hektarów, na którym stworzono plany i stopniowo wypełniano zielenią oraz różnymi atrakcjami, takimi jak zoo, Stadion Śląski czy kąpielisko Fala. Równocześnie twórcy parku przewidzieli pewną funkcję ekologiczną i bioklimatyczną. O tym może nie wiedzą wszyscy, ale sam park składa się z takich jakby dwóch części. Część południowa otwarta, tworzona przez pola marsowe, oraz część północna, stoki wzgórza, na którym znajduje się planetarium, porośnięta lasem. W początkowej fazie oczywiście nie było tutaj prawie niczego, ponieważ park powstawał na terenie pól uprawnych, nieużytków poprzemysłowych, różnych obiektów typu cegielnie, glinianki. Był to obszar taki typowych nieużytków, który zmienił się w trakcie tych kilkudziesięciu lat w piękny obiekt o charakterze parkowym. Natomiast wracając do funkcji bioklimatycznej parku, projektanci przewidzieli napływ zanieczyszczonego powietrza Doliną Rawy od południowego zachodu. To powietrze miało się rozprzestrzeniać na polach marsowych, a następnie wpadać w zalesione wzgórze i tutaj się oczyszczać. Ta funkcja początkowo działała tak sobie. Dopiero po 50 latach, gdy drzewostan nabrał odpowiedniego wieku, funkcja ekologiczna zaczęła działać tak jak należy. W tej chwili mamy wokół siebie drzewostan 50, 60, 70-letni, choć w niektórych częściach parku mamy starsze drzewa ze względu na to, że też była tu dawniej Dolina Szwajcarska, która miała charakter parkowo-leśny. Natomiast w tej chwili znajdujemy się też w zalesionej części parku, która pełni ważną funkcję bioklimatyczną, która nabiera kolejnej funkcji związanej z ocieplaniem klimatu. W tej części zalesionej, parkowej, temperatura jest znacznie niższa niż w tej otwartej części parku, szczególnie w okolicach stawów, tam gdzie mamy otwarte pola, część wyasfaltowanych dróg czy zabetonowanych powierzchni służących do rekreacji. Latem można się skryć w tej części zalesionej i korzystać z chłodniejszego, a także czystszego powietrza, ponieważ do dnia dzisiejszego park pełni funkcję biofiltra, ważnego biofiltra aglomeracji katowickiej. Ze względu na dosyć urozmaiconą rzeźbę terenu, ponieważ park znajduje się na stokach Wzgórz Chorzowskich, mamy tutaj dosyć ciekawy układ związany także ze spływem wód. Występują duże stawy i zbiorniki wodne i park pełni ważną rolę retencyjną. Tutaj woda nie spływa i nie wypływa w sposób bardzo szybki. Tutaj jest ona gromadzona i pozostaje na długi czas. Park stanowi niezwykle cenny obiekt, nie tylko przyrodniczy, ale i społeczny, odwiedzany chętnie przez wielu mieszkańców Śląska i nie tylko, bo z całej Polski przyjeżdżają ludzie, żeby zobaczyć to miejsce.
Park Śląski w zeszłym roku obchodził swoje 70. urodziny. Niestety przez cały ten okres jakoś nie miał szczęścia do finansowania bieżącego utrzymania i remontów, które jak najbardziej są potrzebne naszemu parkowi. W 2018 roku Wojewódzki Park Kultury i Wypoczynku pozyskał środki unijne w wysokości 226 milionów na 20 głównych zadań. I to są bardzo ważne zadania, od kanalizacji, remontu alejek, modernizacja kąpieliska Fala, tak bardzo wyczekiwana przez naszych parkowych gości, modernizacja Śląskiego Ogrodu Zoologicznego. Ogród Japoński w swoich wcześniejszych latach nie miał szczęścia i nie był nigdy dokończony z braku funduszy. Natomiast teraz powstała w ciągu roku piękna inwestycja dostosowana także do osób niepełnosprawnych. Nasz Śląsk przez lata był uważany za region węglowy po transformacji i to jest bardzo ważne, żeby te zielone płuca Śląska dopieścić, żeby pokazać, że tutaj jest ponad 535 hektarów terenów zielonych. Mamy strefy tak naprawdę dla wszystkich. Strefy są dla rodzin, dla seniorów. Strefa ciszy jest też, gdzie każdy może sobie pójść w tą strefę leśną, poczytać książkę, posłuchać ptaków i czuć się swobodnie. Strefa do rekreacji. Jesteśmy przygotowani, aby w parku praktycznie większość sportów mogło się odbywać. Jeżdżą ludzie na rowerze, biegają, można jeździć na rolkach, na hulajnodze. Także to, co chcą nasi goście, staramy się dostosować i tak zmieniać park, aby te potrzeby dostrzegać i jak najlepiej wykorzystać tą przestrzeń, którą mamy. Szanowni Państwo, park zmienia się każdego dnia, nie tylko ze względu na pory roku. Zapraszam serdecznie do Parku Śląskiego. Spotkajmy się na parkowych alejkach.